Hej, super oferty Black Week dostępne w Biedronce już od soboty dwudziestego drugiego listopada. Zapraszamy na przegląd. W naszej apce znajdziesz również katalog zabawek od Biedronki, skorzystaj już dzisiaj. Od piątku do soboty artykuły przemysłowe, tekstylia, zabawki i książki dwa plus dwa gratis, mieszaj dowolnie. Koszulki damskie lub męskie marki Calvin Klein, dostępne w dwóch kolorach, za jedyne dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. W tej samej cenie znajdziesz trzy pak męskich bokserek. Czajnik lub toster Tefal, w supercenie za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Już od poniedziałku do soboty, wybrane produkty od Zelmer w super niskich cenach. Buty męskie marki Lotto, za jedyne osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt za parę. Furby tańczy, mówi i śpiewa po polsku, w supercenie za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Wszystkie gazetki promocyjne w Twoim telefonie. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.
Komplet garnków z pokrywkami marki Gerlach, sto czterdzieści dziewięć złotych za zestaw. Już od czwartku akcesoria do sprzątania od Dirt Devil, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę lub zestaw. Lampki choinkowe w zestawie z pilotem, różne rodzaje, już od dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Super hit, urocze skrzaty lub renifery, dostępne w różnych rozmiarach, ceny już od dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tradycyjne lampki choinkowe, ceny już od siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za zestaw. Gałązka dekoracyjna na piku, różne rodzaje do wyboru, ceny już od dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę. Sztuczna mała choinka w supercenie za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ozdoby szklane do kompletu tylko czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Akcesoria do dekoracji za jedyne siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, za sztukę lub zestaw, zestaw rozetek i wstążek tylko trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za zestaw. Papier do pakowania prezentów, różne wzory i kolory, już od dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pamiętaj, jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi promocjami, to koniecznie zaobserwuj nasz kanał, a nie ominie Cię żadna korzystna oferta.